Na lubińskim lodowisku panowała radosna, rodzinna atmosfera. Uczestnicy, zarówno dzieci, jak i dorośli, chętnie brali udział w przygotowanych atrakcjach. Impreza rozpoczęła się od profesjonalnej rozgrzewki, po której uczestnicy mogli spróbować swoich sił na lodzie pod okiem mistrzyń.
Impreza jest super rodzinną imprezą. Dopiero co wróciłyśmy z Luizą Złotkowską, z moją przyjaciółką, dwukrotną medalistką olimpijską z Finlandii, gdzie przejechałyśmy maraton na łyżwach. I słuchajcie, chciałyśmy o tym dzisiaj też opowiedzieć, ale chciałyśmy, żeby to była taka sportowo-edukacyjna impreza. I zaczynamy od zabawy na łyżwach, od takiej rodzinnej zabawy. Będą stacje, będziemy opowiadać, będziemy się bawić, ale stąd przenosimy się tak naprawdę zaraz blisko na halę Ken, gdzie poprowadzimy warsztaty o środowisku. I tym naszym wystąpieniem w Finlandii chciałyśmy z Luizą zwrócić uwagę na to właśnie, że zimy zanikają, że klimat się zmienia, że środowisko się zmienia.
Lubin to jest bardzo sportowe miasto, co widać nie tylko po może tutaj dzisiaj frekwencji, ale ogólnie po tym, jak sport wygląda w Lubinie. No i to jest piękne, tak, bo jakby sport napędza nam życie, daje nam hormony szczęścia, daje nam dużo radości, zapewnia nam dłuższe i sprawniejsze życie, więc tak naprawdę bardzo tego potrzebujemy. I mam nadzieję, że nie tylko Lubin, ale też inne miasta się tym zainspirują.
Wydarzenie odbyło się w ramach programu Kinder Joy of Moving. Celem programu jest promocja aktywnego stylu życia wśród młodego pokolenia i ich rodzin.
Kompleks zimowy w postaci chociażby na dzień dzisiejszy cudownego lodowiska przyczyniają się do propagowania idei, ale też jakby tego sportu, co dzisiaj możemy zobaczyć wśród młodzieży i dzieci. Natomiast na pewno tutaj też jest ważne te inicjatywy naszych mistrzyń, olimpijek właściwie, pani Natalii Czerwonki i pani Złotkowskiej. Naprawdę gorące podziękowania za inicjatywę, za podejmowanie działań mających na celu właśnie zachęcenie i zaproszenie dzieci i młodzieży do swojej szkółki, ale też chociażby dzisiaj na tą rodzinną imprezę, gdzie przyjeżdżając tutaj zobaczyłam, ile naprawdę osób dorosłych idzie z własnymi dziećmi zaopatrzonymi w łyżwy i żeby wziąć udział w dzisiejszej imprezie.
Niedziela była ostatnim dniem tej zimy, w której można było poszaleć na lodowisku Regionalnego Centrum Sportowego w Lubinie.